Jak w praktyczny sposób wykorzystać sztuczną inteligencję w pracy? Przetestowałem sprytny dyktafon, który można doczepić do plecków smartfona, a dzięki A I oszczędza mi mnóstwo czasu. Nie tylko sam przerabiam mowę na tekst, ale do tego generuję podsumowania spotkań, prezentacji i wykładów, zarówno tych offline, jak i online, z użyciem L L M-ów takich jak G P T, Claude i Gemini. A co jeszcze potrafi ten niepozorny, wyglądający niczym karta kredytowa gadżet, czyli Plaud Note? Zaraz się temu wspólnie przyjrzymy. Moja praca w dużej mierze opiera się na przeprowadzaniu wywiadów zarówno z przedstawicielami firm ze świata nowych technologii, jak i z aktorami, reżyserami, scenarzystami i tak dalej. Często też relacjonuję na łamach Spider's Web premiery nowych produktów, targi elektroniki użytkowej takie jak I F A i M W C oraz branżowe konferencje pokroju Apple'owego W W D C. Zwykle na tego typu wyjazdach służbowych biorę udział w szeregu spotkań, aby potem przekazać zdobyte informacje moim czytelnikom. Od lat zapisuję najważniejsze informacje w telefonie albo na tablecie, a rozmowy i prezentacje nagrywam z użyciem dyktafonu. Czy to korzystając z osobnego sprzętu, czy to z aplikacji na telefon. Notatki tekstowe oraz nagrania pomagają mi potem w przygotowaniu relacji z tych wydarzeń. Do tej pory jednak zawsze po powrocie do domu, czy tam do hotelowego biurka, czekała mnie mozolna praca polegająca na porządkowaniu zdobytych informacji. Na szczęście dziś sztuczną inteligencję mogę zaprząc do transkrypcji nagrań, a także do tłumaczenia materiałów zarejestrowanych w języku angielskim. Znacząco przyspiesza to przygotowanie materiałów do publikacji, co z jednej strony pozwala dotrzeć do czytelników wcześniej, a z drugiej ja zyskuję czas na relaks. Da się jednak pójść o krok dalej, w czym pomaga testowany przeze mnie ostatnio gadżet. Plaud Note to niewielkie urządzenie elektroniczne, które podczas pracy w terenie przyczepiam do plecków swojego iPhone'a. Jego kształt i wielkość są zbliżone do gabarytów zwykłej karty kredytowej, a waży tyle, co nic. Mimo to w środku urządzenia udało się zmieścić producentowi zarówno trzy mikrofony, jak i akumulator, autorski port do ładowania, sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci oraz moduł łączności pozwalający łączyć się ze smartfonem bezprzewodowo. Częścią zestawu jest również etui z magnesami przypominające walleta od Apple'a, w którym ten nietypowy dyktafon sztywno siedzi bez ryzyka, że przypadkiem się z niego wysunie. A do tego jest dzięki temu bardzo dyskretny. Etui zaś, w przeciwieństwie do portfela na karty kredytowe, ma kilka wycięć ułatwiających obsługę gadżetu, a bezpośrednio do plecków iPhone'a z obsługą standardu MagSafe przytwierdza się bardzo mocno. W zestawie dostajemy też okrągły adapter, dzięki któremu możemy przyczepiać Plaud Note magnetycznie do dowolnego telefonu lub nawet do dowolnego case'a na smartfon, nawet jeśli nie obsługuje on Apple'owego MagSafe'a. W pudełku z Plaud Note znajdziemy również instrukcję w języku polskim z kodem Q R pozwalającym pobrać aplikację Plaud, do której zaraz wrócimy, oraz kabel zasilający z tą autorską końcówką.
Dyktafon jest po prostu zbyt smukły, by zmieścić w nim port U S B C, a przewód z tym autorskim złączem ładowania podpina się magnetycznie do pinów w dyktafonie, a akcesorium można naładować z użyciem dowolnej ładowarki. Ba, da się je ładować kablem prosto ze smartfona obsługującego ładowanie zwrotne, aczkolwiek szkoda, że iPhony nie oferują ładowania zwrotnego w wariancie bezprzewodowym, wtedy korzystać z tego kabelka nie musielibyśmy wcale. Truizmem będzie z kolei wspominanie o tym, iż Plaud Note potrafi rejestrować dźwięk, skoro potrafią to nie tylko wszystkie inne dyktafony, ale też nawet te najtańsze smartfony. To, co wyróżnia Plaud Note, to możliwość rejestrowania nie tylko dźwięków otoczenia z użyciem dwóch mikrofonów M E M, ale również rozmów telefonicznych poprzez przechwytywanie trzecim mikrofonem V C S wibracji z głośniczka, o ile nie korzystamy ze słuchawek oczywiście. Tryb pracy z rejestrowania głosów otoczenia na rejestrowanie rozmów telefonicznych i odwrotnie możemy zmienić za pomocą suwaczka na obudowie, a do tego mamy guzik, którego przytrzymanie uruchamia i kończy nagrywanie. Oba obsługuje się intuicyjnie, palcem wskazującym, trzymając telefon ekranem do góry. Trzeba tylko oczywiście pamiętać, że nagrywanie rozmów bez zgody z drugiej strony jest w Polsce oraz w wielu innych krajach nielegalne, przez co tego typu funkcje obecne bezpośrednio w smartfonach są na wybranych rynkach, takich jak nasz, zablokowane. Utrudnia to jednak pracę wielu ludziom, którzy potrzebują rejestrować rozmowy, by wykonywać ją efektywnie, a sam, aby za zgodą rozmówcy nagrać wywiad telefoniczny, muszę mieć pod ręką dwa urządzenia, kombinować z trybem głośno mówiącym i tak dalej. Już ta jedna funkcja sprawia, że Plaud Note jest gadżetem, który niezwykle mi się przydaje w codziennej pracy, ale to jednak dopiero początek jego możliwości. Współcześnie w przypadku większości branż równie istotne co sprzęt jest oprogramowanie, a nie inaczej jest w przypadku nowoczesnego dyktafonu. Producent testowanego gadżetu przygotował aplikację Plaud, która umożliwia nie tylko porządkowanie i archiwizowanie nagrań, ale potrafi je również transkrybować i analizować z użyciem sztucznej inteligencji. Jedno tapnięcie w ekran wystarczy, aby wygenerować nie tylko tekst, ale i podsumowanie rozmowy lub spotkania, w którym braliśmy udział od razu wraz z gotową mapą myśli. Po rozpakowaniu pudełka, nie mogąc się doczekać, aż skorzystam z tego urządzenia podczas pracy, przetestowałem je w domu. Akurat tego dnia przygotowywaliśmy z żoną jedzenie na kolejny miesiąc dla naszych kociaków i rozmawialiśmy głośno o tym, które konkretnie rodzaje mięs kroimy, jakie składniki do nich dodajemy i w jakiej kolejności. Plaud nie tylko zgrabnie podsumował w języku polskim, w jaki sposób można przygotować taką karmę, ale dodał nawet adnotację, iż zwierzaki wykazywały zainteresowanie posiłkiem, bo usłyszał, jak mówimy o tym, iż jeden z nich wskoczył na blat. Widząc to, jak sobie oprogramowanie poradziło w domu w takim symulowanym scenariuszu, chciałem przetestować je od razu w praktyce. Okazja, by wykonać taki prawdziwy chrzest bojowy Plaud Note, pojawiła się bardzo szybko. Zabrałem ten dyktafon ze sobą na W W D C dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli konferencję Apple'a organizowaną co roku z myślą o deweloperach aplikacji, na której prezentowane są nowe wersje systemów operacyjnych firmy.
Po powrocie ze Stanów mogę powiedzieć jedno. Jestem oczarowany tym, jak Plaud Note działa, bo gadżet wraz z aplikacją oszczędziły mi masę czasu. Po rozpoczęciu prezentacji lub na starcie spotkania wystarczyło przytrzymać ten guzik, by rozpocząć nagrywanie, a potem otworzyć aplikację, by zarejestrowane nagrania zostały przesłane do pamięci telefonu automatycznie poprzez Bluetooth. Po otwarciu pliku z nagraniem jednym przyciskiem generowałem transkrypcję w języku nagrania lub od razu w języku polskim oraz gotowe podsumowania, które mogłem potem eksportować w formatach P D F, DocX, T X T i J P G, by dalej nad nimi pracować. Co istotne, aplikacja Plaud nie tylko rozpoznaje różnych rozmówców, ale też zapisuje w pamięci podane raz imiona i nazwiska, aby w przypadku kolejnych nagrań można było łatwiej przepisać daną osobę do głosu. Plaud korzysta przy tym z wielu modeli A I, którymi są G P T, Claude i Gemini, a obsługują one sto dwanaście języków, w tym oczywiście polski. Mamy opcję samodzielnie wskazać, którego modelu chcemy użyć dla danego nagrania, ale nie jest to konieczne, bo możemy też zdać się na sztuczną inteligencję, która może w naszym imieniu wy-, wybrać ten najbardziej optymalny. Do tego mamy do dyspozycji wiele opcji konfiguracji, w tym czułości mikrofonów, a do tego dochodzą automatyzacje na podstawie słów kluczowych, możliwość nagrywania plików R A W bardzo wysokiej jakości oraz obsługa chmury do synchronizacji nagrań pomiędzy różnymi urządzeniami. Mamy też możliwości jeszcze szybszego transferu plików, czy to z użyciem Wi-Fi Direct, czy to poprzez dostęp do danych za pomocą kabla po podpięciu dyktafonu do portu U S B. Tę ostatnią funkcję można jednak wyłączyć, aby nikt niepowołany się do naszych nagrań nie dobrał. Można też skorzystać z szablonów, aby sztuczna inteligencja jak najlepiej rozpoznawała kontekst danej rozmowy oraz konwersować z A I, by wyciągnąć z podsumowania najważniejsze informacje. Jest też możliwość skorzystania z branżowego słowniczka. Plaud Note okazał się niezwykle przydatnym w mojej pracy, a na tegorocznym W W D C zwróciłem uwagę na fakt, iż nie byłem jedyną osobą używającą go do rejestrowania chociażby prezentacji Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na Maci, ale dziennikarze to tylko jedna z wielu grup docelowych tego produktu. Sprawdzi się chociażby jako pomoc dla rekrutera, aby szybko podsumować to, jak wypadł kandydat podczas rozmowy kwalifikacyjnej, handlowca do przygotowania follow-upu na podstawie rozmowy telefonicznej z kontrahentem i księgowego, by utrwalić ustnie przekazane wyjaśnienia dotyczące dokumentacji klienta. Prawnik dzięki temu narzędziu po spotkaniu z klientem wygeneruje sobie od razu listę zadań do wykonania. Konsultant stworzy brief projektowy po spotkaniu, audytor wykorzysta A I do sprawdzenia zgodności danych po terenowej rejestracji, a student lub uczeń przygotuje sobie notatki z zajęć. Zastosowań dla Plaud Note jest po prostu mnóstwo i to w dowolnej branży. Tego typu urządzenie przyda się każdej osobie, która regularnie uczestniczy we wszelkiej maści spotkaniach, czy to twarzą w twarz, czy to zdalnie, czy to w modelu hybrydowym. Ba, da się z jego pomocą streścić nawet film instruktażowy, podcast lub dowolne inne nagranie, z na przykład YouTube'a. Współcześnie cierpimy w końcu na przeładowanie informacjami i bodźcami, a taki inteligentny i wyręczający nas w pracy asystent jest na wagę złota.
Plaud Note możemy też wykorzystać, aby zanotować myśli w biegu, które potem aplikacja dla nas uporządkuje, a po ważnym spotkaniu przygotuje z kolei gotowy raport dla przełożonego. Z pewnością docenią to również zespoły, bo takie podsumowanie burzy mózgów pozwoli uniknąć spóźnionych decyzji oraz wyciągania błędnych wniosków ze względu na stres wywołany przez presję czasu. No i ze względu na fakt, iż sztuczna inteligencja staje się coraz powszechniej wykorzystywana, korzystanie z takich udogodnień jak Plaud Note pozwala pozostać konkurencyjnym na rynku. W ofercie Plaud mamy przy tym nie jeden, a dwa produkty do rejestrowania dźwięku oraz późniejszego przetwarzania go z użyciem sztucznej inteligencji. Testowany przeze mnie Plaud Note przypina się do plecków telefonu, ale w razie potrzeby można go wyciągnąć i położyć na blacie, obok wykładowcy albo między rozmówcami, ale oprócz tego w ofercie dostępny jest również Plaud Note Pin. On również jest dyktafonem z A I, a możemy go nosić cały czas na sobie i to na cztery różne sposoby. Note Pin można założyć niczym naszyjnik, przyczepić go do koszuli na klipsa albo z użyciem magnetycznej przypinki, albo założyć na nadgarstek, dzięki czemu będzie przypominał sportową smartopaskę. Urządzenie może służyć do nagrywania spotkań, konferencji, wykładów lub dowolnych innych sytuacji, które przyjdą nam do głowy. Oczywiście dyktafon Plaud Note Pin, podobnie jak testowany przeze mnie Plaud Note, można podłączyć do aplikacji Plaud, aby transkrybować i podsumowywać nagrania z użyciem A I. A ile za taki dyktafon z A I trzeba zapłacić? Plaud Note i Plaud Note Pin można kupić już za około siedemset do siedemset siedemdziesiąt złotych. Z podstawowej wersji aplikacji Plaud nabywcy mogą korzystać z kolei bezpłatnie, a plan Starter pozwala na przetworzenie trzystu minut transkrypcji miesięcznie oraz daje dostęp do podstawowych szablonów podsumowań oraz do opcji oznaczania mówców. Jeśli potrzebujemy tych bardziej zaawansowanych funkcji, to możemy wykupić abonament, który dostępny jest w dwóch wersjach. Plaud Pro kosztuje czterdzieści jeden złotych miesięcznie i odblokowuje takie funkcje jak dzielenie nagrania na segmenty, słownik branżowy oraz możliwość czatowania z A I, a do tego daje dostęp do większej liczby szablonów wraz z możliwością tworzenia własnych. Ten plan pozwala na transkrypcję tysiąca dwustu minut, czyli dwudziestu godzin materiału audio miesięcznie, a w razie potrzeby można też wykupywać dodatkowe paczki minut. Dla przykładu kolejne dziesięć godzin transkrypcji kosztuje czterdzieści dziewięć złotych. Jeśli zdecydujemy się z kolei na plan Plaud Unlimited, który kosztuje sto osiem złotych miesięcznie, to dostajemy wszystkie udogodnienia z planu Plaud Pro, ale limit minut zostaje całkowicie zdjęty. Z mojej strony to zaś na dzisiaj tyle i do zobaczenia następnym razem. Cześć!